Cześć moi drodzy, witam Was z Gruzji. Właśnie wychodzimy z hotelu po trochę odpoczynku, no i też czekaliśmy, bo strasznie padało. W tamtym budynku znajduje się nasz hotel. Generalnie w środku jest on naprawdę bardzo ładny i wygląda ekskluzywnie, ale jak się wchodzi, to chce się zrezygnować z pobytu w nim. I słuchajcie, jesteśmy w Kutaisi, jest to pierwszy przystanek w naszej podróży poślubnej. Mam dużo kart pamięci, więc będę Wam nagrywać. Byliśmy już wcześniej na mieście, byliśmy na kawce, ale zapomniałam kamery, została ona w hotelu, ale teraz słuchajcie, Wam trochę ponagrywam. Tutaj będziemy bardzo krótko, bo jesteśmy tutaj tylko jeden dzień, bo słuchajcie, o 5 rano mieliśmy lot z Warszawy do Kutaisi. My z Lublina wyjechaliśmy o 23 pociągiem, więc do tej 23 nie spaliśmy. W pociągu od razu nas zmogło. W ogóle wiecie, no nic nie pilnowaliśmy i tak dalej, ale były przedziały zamknięte, więc na szczęście wszystkie rzeczy ze sobą mamy. Bo słuchajcie, później w Bolcie z dworca na lotnisko też mnie odcięło, ale Kuba chyba nie spał, ale na lotnisku to już oboje spaliśmy, więc liczę na to, że tam mimo wszystko ochrona i tak dalej działa i nic nam nie skradziono, bo powiem szczerze, że nie wiem, czy dobrze pilnowaliśmy rzeczy, ale na razie nie widzimy jakichś braków. I później w samolocie też po prostu kompletna kimka. Leci się tutaj 4 godziny i 4 godziny pospaliśmy, więc nawet nie byliśmy tacy mega zmęczeni i poszliśmy sobie od razu na miasto, bo też nie mogliśmy się od razu zameldować w hotelu. No ciekawa jestem, czy było mnie słychać. Zobaczcie, jest bardzo ruchliwa ulica. Może coś mimo wszystko dało radę usłyszeć. Zobaczcie, ile napadało deszczu. Mega dużo. Teraz idziemy sobie tutaj do takiego parku. Tu był posterunek policji. A, jakiś pan szedł, ale może go nie nagrałam. Tu jest posterunek policji. Zobaczcie, tam są radiowozy, ale naprawdę mega to wygląda. Zobaczcie, krajobraz mocno po deszczu. A teraz przyszliśmy pod takie główne rondo. Zobaczcie, jest tu taka fontanna. Naprawdę pięknie to wygląda. Tak się to prezentuje. Ogólnie uważam, że w Kutaisi ruch samochodów jest dość niespodziewany i trzeba mocno uważać. My już na swojej drodze napotkaliśmy bardzo dużo samochodów, które nie miały zderzaków i myślę, że jest to spowodowane właśnie ich Jazdą. Taką impulsywną jazdą. A nie, jednak to zwykły bankomat. A już myślałam, że to jest też na kryptowaluty, chociaż tutaj zobaczcie, tak, da się. Nie wiem, co zrobić z tymi kryptowalutami. Zamienić, kupić, nie wiem, ale może wypłacić? Coś takiego. Ale mamy kryptowalutomat. I idziemy dalej, tak się właśnie prezentują te jedne z lepszych uliczek Kutaisi. Na pewno musicie uważać na <laughs> ruch drogowy, tak jak już powtarzam, bo naprawdę jest szalony. Co nie zmienia faktu, że w miejscach, które się udajemy niedługo, będzie chyba jeszcze gorzej z tym bezpieczeństwem na drogach, ale damy radę. Zobaczcie, tam w oddali są psy. Na kamerce w oddali, ale tak naprawdę nie są aż tak daleko. I zobaczcie, no znaczy tego tam pewnie nie widzicie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że mają takie kolczyki żółte przy uszach, bo pewnie jest to zrobione ze względu na ilość tych psów w tej Gruzji i one są raczej poszczepione, te z żółtymi kolczykami, bo to raczej są takie bezdomne psy. Bo właśnie psów na ulicach jest bardzo, bardzo dużo, ale właśnie dużo, dużo chodzi z tymi żółtymi kolczykami, więc teoretycznie nie trzeba się ich bać, ale w praktyce teraz 10 leciało za samochodem i szczekało. Wiecie. No i teraz przyszliśmy pod wielką synagogę. I słuchajcie, wcale nie jest wielka. Jesteśmy chyba z tyłu, ale w sumie z każdej strony wygląda tak samo. Więc nie wchodzimy dalej, tylko wracamy do centrum, szukamy jakiegoś jedzenia, bo te gruzińskie przysmaki naprawdę są przepyszne. Zobaczcie, tutaj można już zobaczyć, że jest coraz mniej europejskie, jak się zajdzie tu w te boczne uliczki. Trochę prześwietlam, ale wam pokażę. Bo generalnie no Kutaisi jest mimo wszystko dość europejskie. Jak na, powiedzmy, odległość od Europy. Ale no na tych bocznych uliczkach mimo wszystko widać już taką większą biedę i taki chaos, jeżeli chodzi o infrastrukturę. Słuchajcie, przeczytaliśmy w necie, jak to się wymawia, aczaruli. I przyszło właśnie nasze aczaruli, no klasycznie z jajkiem, więc Kuba nie wysłuchał moich próśb, żeby było nie z jajkiem. I jeszcze tutaj mamy takie masełko, trochę mi prześwietla. O, teraz możecie zobaczyć, tak ono się prezentuje. Mojego jeszcze nie ma, ale trochę tak łazimy gdzieś tutaj, próbujemy tych takich gruzińskich przysmaków. Byliśmy też, tak jak powiedziałam, na kawce takiej lokalnej kawiarni, żeby zobaczyć właśnie troszeczkę tej Gruzji poczuć, pomimo tego, że jesteśmy tutaj tylko jeden dzień. I słuchajcie, gdy myśleliśmy, że pan kelner zapomniał, że jeszcze zamawialiśmy chinkali, to przyszło chinkali. A my jesteśmy już tacy najedzeni. Nie wiem, ile można... Nie wiem, jak tak można dużo jeść.
Więc jak zawsze wyszło, Kuba zamówił lepsze jedzenie niż ja, ale zjadł oba. Więc chinkali takie średnie, bo my wzięliśmy też wersję z grzybami i trochę taką, ale ja nie chciałam wersji z mięsem, myślę, że z mięsem byłaby lepsza. Więc jak będziecie tutaj, to weźcie sobie wersję z mięsem. To jest Baraka i bardzo, bardzo polecana restauracja, wiecie, na TripAdvisorze i na wszystkich blogach. Więc pewnie też gdzieś się tam napatoczycie. Ogólnie to polecam, bardzo dobre takie gruzińskie jedzenie, ale te chinkali takie z tymi grzybami tak ło, tak ło. Są też do wyboru z serem, poza tymi z mięsem, ale mieliśmy już to aczapuri z serem, więc już nie chcieliśmy wszystkiego z serem, żeby się zaserować. No i my już wyszliśmy, taka przyjemność to około 6 dych, bo też doliczony został taki podatek. Takie wiecie, koperti jak we Włoszech. Co mi się tutaj włosy jakoś poprzykręcały. No i teraz wolnym krokiem wracamy do hotelu. Słuchajcie, to gruzińskie jedzenie to jest naprawdę takie ciężkie, że już następne dni będziemy lecieć na sałacie. A tutaj zobaczcie, idziemy sobie i jest napisane, że renowacja tego budynku jest opłacana z Polish National Foundation, więc są polskie akcenty w Kutaisi. A zobaczcie, tutaj jeszcze wam nagram, jaki ktoś ma balkon. Super to wygląda, tylko stara kamienica, ale tutaj sobie roślinki zwisają w dół. Jest też takie krzesło, gniazdo, mega to wygląda. No Kutaisi, jak możecie zobaczyć, to są i nowsze, i starsze uliczki, ale myślę, że zdecydowanie no jednak czuć, że jest to jedno z tych większych miast, bo jest to trzecie największe miasto w Gruzji. My nie mamy czasu, żeby pojechać na prowincję i poczuć taką, wiecie, już prawdziwą Gruzję, ale mam nadzieję, że tutaj w Kutaisi troszeczkę mamy taki przedsmak, co prawda bardziej cywilizowanych miejsc, ale mimo wszystko spróbowaliśmy tych najważniejszych rzeczy, tak myślę. Moi drodzy, opuszczamy Kutaisi. Zobaczcie, tak się prezentuje wejście do naszego hotelu. To był Eurohotel. Wejście naprawdę jest takie o sobie, ale hotel całkiem sobie. No i my już jedziemy na lotnisko taksówką. Słuchajcie, plus jest taki, że tutaj po prostu działają Bolty, więc można sobie przez apkę zamówić. Nie są jeszcze jakieś bardzo drogie. My płacimy teraz 25 tutejszej waluty, czyli około 37 zł, to razy 1,5 około na dwie osoby, więc nie jest dramatycznie, bo to jest 20 km. Są jakieś busy, chociaż wiecie, Kuba czytał, że w ogóle one nie istnieją, nie działają. No ale my tam na tablicy rozkładów widzieliśmy, że jeżdżą do Kutaisi, bo on czytał, że tylko do Tbilisi i do Badum, tak? Do tych Batumi, do tych większych miejscowości.
Batumi.
Ale też na tablicy było Kutaisi napisane, ale bez godzin odjazdu. Więc stwierdziliśmy, że już weźmiemy taksę, bo nie jest wcale aż taka droga. No, jedziemy na lotnisko i zobaczycie, gdzie teraz zmierzamy. Pogoda w Kutaisi dzisiaj dopisuje. Wczoraj miało być też ponad 30 stopni, ale na szczęście troszkę się ochłodziło, bo wiecie, my tak tacy nieprzyzwyczajeni do takich ukropów. Troszkę się ochłodziło i było tak z 28, bo troszkę czasem padało. A dzisiaj ma być już 36 stopni, więc cieszę się, że jedziemy, chociaż jedziemy w jeszcze cieplejsze miejsce. Ale to zobaczycie w następnym vlogu. No i właśnie, moi drodzy, dzięki za ten szybki vlog z Kutaisi. Mam nadzieję, że coś tam mogliście zobaczyć, więc do następnego.